E, Marcin, e, wiele lat uczysz języka angielskiego. Z czym najczęściej przychodzą osoby, które chcą zacząć swoją przygodę z angielskim i nauczyć się angielskiego?
Przede wszystkim z tym, że, że chcą mówić. To jest, myślę, to, co przyświeca każdemu, ten cel, który sobie zakłada.
Mhm.
E, chce mówić. Dotyczy to zarówno początkujących, jak i tych średnio zaawansowanych.
Mhm.
E, po prostu chcą rozmawiać.
Czy uważasz, że nauka online języka mm, może być skuteczna w tej dobie, kiedy mamy wiele możliwości, wiele źródeł informacji? E, Mam wrażenie, że też mamy ograniczony czas na naukę z różnych powodów. Chcemy się uczyć szybko i skutecznie. Czy Twoim zdaniem e, nauka prosta, atrakcyjna, ale online to, to jest rozwiązanie dla osób, które szukają skutecznej metody nauki?
Jeszcze kilka lat temu mówiłem, że to jest przyszłość, że nauka online to jest przyszłość. Teraz mogę powiedzieć, że nauka online to jest teraźniejszość. E, już nas ta przyszłość dogoniła i, i właśnie, właśnie to, że um, czasu jest czasem coraz mniej.
Mhm.
E, chcemy rozwijać się i to jest, e, tu trzeba to zaznaczyć, że naprawdę ludzie, którzy chcą się rozwijać, osiągają swoje cele i e, nauka online im to umożliwia, tak? E, jeżeli mamy e, wideo i mamy do tego głos, można sobie włączyć w samochodzie i bez wizji po prostu słuchać i przetransferować jeszcze.
Mhm.
E, też ten materiał, jeżeli on jest podzielony już na takie e, smaczne kąski, tak bym to nazwał, tak?
Mhm. Mhm.
E, no tak samo jak z pokarmem. Ile jesteśmy w stanie go przyjąć, żeby jeszcze czuć się komfortowo. Tak samo zróbmy z materiałem, jeżeli chodzi o, o edukację, tak? Czy to chodzi o język angielski, czy, czy o cokolwiek innego, tak? Mamy określoną percepcję, dajmy sobie tyle, żeby już poczuć, że zrobiliśmy krok do przodu.
Mhm.
I ten krok już jest fajny.
Mhm.
I dzięki temu, że my jesteśmy jak gdyby syci, ale chcemy jeszcze dalej. I kolejny krok zrobimy, gdy już mamy na to przestrzeń i jesteśmy gotowi.
I kiedy chcemy.
Kiedy chcemy przede wszystkim.
I jak chcemy.
I to nam daje właśnie online, szkolenia online.
Mhm. Zachęcam Was do tego, żeby nas obserwować w mediach społecznościowych, żeby zasubskrybować nasz kanał na YouTubie, ponieważ tam będziemy publikować nowe treści, będziemy pokazywać, co robimy z naszymi trenerami. Również niebawem pojawią się materiały i nagrania em, z Marcinem. Także zapraszam serdecznie.